Cześć, witam wszystkich w moim kolejnym już czwartym odcinku związanym z naszą podróżą, naszym campervanem po Rumunii. Tych, którzy nie widzieli wcześniejszych trzech odcinków, zapraszam do oglądnięcia, żeby mieć ciągłość. Natomiast my po świetnie spędzonym czasie nad Morzem Czarnym ruszyliśmy w drogę powrotną, a my z miejscowości Jupiter nad Morzem Czarnym skierowaliśmy się, tak jak jechaliśmy poprzednio, w tą stronę na Konstancę, gdzie skręciliśmy na autostradę w stronę Bukaresztu, gdzie omijając Bukareszt straciliśmy znowu prawie 2 godziny. Następnie znowu, tak jak z trasy transfogaraskiej, skierowaliśmy się na Pitesti, a następnie z Pitesti już na miejscowość Ramnicu Valcea, a następnie na miejscowość Novaci, gdzie skręciliśmy na trasę Transalpina i gdzie na trasie Transalpina zostaliśmy na noc, na dziko. A na Transalpinę dojechaliśmy dość późno, zostaliśmy tam na dziko na noc, oglądaliśmy wspaniały zachód słońca, piękny wschód słońca rano i przepiękne widoki, jakie daje ta trasa. Ta trasa jest bardziej dzika, mniej uczęszczana niż transfogaraska, dlatego mi się bardziej osobiście podobała.
Trasa Transalpina, Rumunia. Poranek, 20 lipiec 2022. Ale słuchaj, brzęczenie tylko pszczół.
Tak, stoimy pod jakąś górą na Transalpinie, a tam na końcu w oddali, jak jest ta wieża, to tam spaliśmy niedaleko. A to już chyba znacie, bo to jest mniej więcej z czołówki naszego filmu z karawaningu. Jesteśmy dalej na Transalpinie, gdzie na wysokości 2000 metrów nad poziomem morza. Już jak widzicie, jeździmy jakimiś trawą, jakąś droga w górach. To nie jest główna droga, tylko droga, z której zjechaliśmy. Właśnie teraz dojeżdżamy do głównej drogi i to jest piękne na Transalpinie. Zresztą chyba w całej Rumunii, tylko że nie trzeba się w górach czy gdziekolwiek indziej trzymać głównych drog. Można zjechać tam, gdzie da auto rady wjechać. Gdyby to był kamper 4x4, to pewnie wjechalibyśmy jeszcze dalej. Natomiast i tak naprawdę jeździliśmy w I spaliśmy w tak dzikich miejscach, że tego się nie da opisać. Po prostu to Rumunia jest rajem dla karawaningu, tym bardziej, że to jest dziki kraj. Nie ma za dużo obostrzeń, gdzie można spać, można praktycznie chyba wszędzie. Przynajmniej myśmy się nie spotkali z jakimiś tam problemami. Polecam. Jak widzicie, nasz kamper znowu tam gdzieś na dole stoi po zjechaniu z głównej drogi. Tutaj kręcę to z drona, bo te Karpaty rumuńskie są przepiękne. Jesteśmy oczywiście dalej na ponad 2000 metrów, ja nawet nie wiem jak wysoko dokładnie, bo nie sprawdzałem, natomiast szczyty w tych Karpatach rumuńskich mają po 2,5 tysiąca metrów, czyli powiedzmy takie prawie jak Tatry. Rysy mają 2499, więc sobie możecie wyobrazić. Widzicie, tutaj wjeżdżają kamperami gdzie chcą, gdzie kamper da radę dojechać, tam po prostu staje, można zostać na noc, nic was nie przegoni. W których górach tak jest? No niestety Rumunia ma to do siebie. Miejmy nadzieję, że nigdy nie dojdzie tam taka komercja jak wszędzie, gdzie trzeba płacić, bo jest naprawdę pięknie. A piękna dlatego, że jest jeszcze dzika. Dzikie zwierzęta, dzika przyroda, niedźwiedzie, lisy, wilki, osiołki na drodze, owce. To wszystko jest cudowne. A my jesteśmy już w kolejnym miejscu widokowym na trasie Transalpina na wysokości 2100 gdzieś 50 metrów, bo sprawdzałem na wysokościomierzu i na GPS-ie w telefonie. I to właściwie jest takie ostatnie miejsce na tej wysokości. Później już będziemy zjeżdżać na dół. Bardzo ładne, tylko że jest tutaj już więcej ludzi, dlatego gdyż tu przy drodze można coś zjeść, są jakieś restauracje, jakieś kramy, cepelia miejscowa i tak dalej. Jest też dużo więcej ludzi, jak widzicie teraz, o właśnie w tamtym miejscu. Oczywiście dalej można wjeżdżać autami, widzicie jak wjeżdżany jest przez samochody, gdzie się chce. Natomiast tych ludzi nie jest tak bardzo dużo jak w trasie transfogarskiej. Natomiast Transalpina w ogóle jest mniej uczęszczana i chyba mniej znana, ale dla mnie jest widokowo zdecydowanie ładniejsza. Jest przede wszystkim chyba trochę dłuższa, tymi szczytami się jedzie, no i dłużej się na tej wysokości ponad 2000 metrów i naprawdę warto odwiedzić, polecam ją wszystkich, a my już ruszyliśmy za chwilę dalej, zjeżdżając na dół. I kierując się serpentynami na dół, zjechaliśmy do pewnego miejsca, gdzie zamiast na Sebes skierowaliśmy się na Petroszany, gdzie stanęliśmy w przepięknym wąwozie. I nie żałowaliśmy w ogóle tej decyzji, że nie pojechaliśmy na Sebes, bo główna droga Transalpina o numerze 67C prowadzi na Sebes, a myśmy, tak jak powiedzieliśmy, skręciliśmy w pewnym momencie na te Petroszany i takich wąwozów mijaliśmy kilka. W końcu się zatrzymałem i stwierdziłem, że muszę to nagrać, bo naprawdę był przepięknie położony, droga w ogóle prawie nieruchliwa. Mało kto tędy jeździ, bo to nie jest główna Transalpina. I mogliśmy po prostu go podziwiać, można było się ochłodzić w tej rzece, rzeźka, wartka woda czysta, sam wąwóz, no przepiękny, naprawdę.
Rzadko się takie też spotyka. Więc warto czasami zjechać gdzieś z głównej drogi, żeby zobaczyć coś innego, coś pięknego. Normalnie gdyby było już ciemno, to pewnie byśmy zostali w takim miejscu na noc, bo to bardzo atrakcyjna miejscówka by była też, ten szum wody, super. A my następnie po minięciu tych Petroszan skierowaliśmy się na miejscowość Dewa, a później główną drogą, gdzie zjedliśmy po drodze obiad jakiejś restauracji, na miejscowość Oradea przy już węgierskiej granicy, gdzie następnie stanęliśmy na noc kilka metrów od węgierskiej granicy nad rzeką o pięknej nazwie Szybki Keresz, gdzie się rozbiliśmy, spaliśmy na dziko. Rumunia pokazała nam swojskie oblicze, piękne zwierzęta, furmanki. Poza tym miejscowi tam się też kąpali, więc ja też podszedłem się okąpać z żoną, super ciepła woda, czysta. I przy okazji żona porozmawiała tam z miejscowymi, bo dobrze dosyć mówi po angielsku, więc było super. Oczywiście namiar GPS na miejsca, gdzie spaliśmy, na dziko i na tą miejscówkę i na Transalpinie również podam w opisie filmu. Następnego dnia rano wcześniej kupiłem online winietki na Węgry i Słowację i pojechaliśmy czym prędzej do Polski. Niestety skróciliśmy pobyt o jeden dzień z przyczyn osobistych, musiałem szybciej wrócić i tyle. Teraz jeszcze tylko podsumowanie. Więc jeśli ktoś planuje jechać do Rumunii, szczególnie kamperem, spać na dziko, to Rumunia jest idealnym miejscem, jak widzieliście na moich filmach. Ceny w Rumunii są gdzieś 70-80% cen polskich. Oczywiście w Mamaia i w miejscowościach turystycznych ceny te są wyższe, zresztą tak jak u nas. Natomiast wszędzie indziej jest super. Uwaga na restaurację. Jeśli nie macie gotówki, zapytajcie się, czy można płacić kartą, bo my na Transalpinie, gdy chcieliśmy przed Transalpiną zjeść obiad, to niestety w trzech restauracjach ponad nie mogliśmy zapłacić kartą, a mieliśmy prawie zamówione, dobrze, że nie podali. Nie mylić Rumunów z Romami, którzy żebrali u nas w Polsce swego czasu. Rumuni są bardzo przyjaźni. Ja w Mamaia się zakopałem w piachu na plaży. Nagle się zjawiło 5 Rumunów i zaoferowali pomoc, podłożyli deski, odkopali, wypchnęli mnie, także są super. I nie zdziwcie się, że mało Rumunów uprawia sport. Według statystyk są najgrubszym narodem w Europie, ja to potwierdzam. W miejscowościach turystycznych rzadko spotkacie kogoś na rowerze, raczej jeżdżą tylko na elektrycznych hulajnogach. Na polach namiotowych popołudniami siedzą, jedzą, więc nie jest to dziwne. A poza tym jest super bezpiecznie i polecam Rumuny. Dziękuję, że oglądaliście te filmy. Mam nadzieję, że się podobało i nie zanudzałem. Subskrybujcie mój kanał, aby zobaczyć kolejne moje podróże, wyprawy na narty i nie tylko, bo mam ich już trochę zrobionych podróży kamperowych i będę je notorycznie dodawał. Dziękuję za oglądanie. Oczekuję na komentarze. Mam nadzieję, że je dacie, postaram się odpowiedzieć. I proszę oczywiście, nie zapomnijcie łapkę w górę, dajcie mi tego lajka. Dziękuję, cześć, do widzenia.